Dzień dobry. Przyszłam po odbiór konika.
Czy to ten konik?
Przepiękny ten konik, przepiękny. Ale wyraźnie prosiłam o to, żeby grzywa była dłuższa.
To ja już przyniosę nowego konika. Na całe szczęście mamy nowego konika.
No świetnie, świetnie, rzeczywiście. Taka długa to jest dopiero grzywa. Ale tych kropek też jest za dużo. Prosiłam o mniej. Czy można to poprawić?
A tyle kropek może być?
No teraz jest idealnie. Wspaniały ten konik. Bardzo pani dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Ach.
Asiu, ale ty masz cierpliwość do tych klientów.
Ania, przecież ja przynosiłam cały czas tego samego konia.